Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Filipeq i witam was w ostatnim odcinku z serii, w której gram w Subnautica Below Zero. W tym odcinku udamy się tam do placówki transportacji fazowej architektów. W poprzednim odcinku udało nam się zbudować autonomiczne ciało dla Alana, a tutaj pożegnamy się z naszą bazą. Także cóż, to jest koniec naszej przygody. Jeszcze tylko tak krótko przejść. Rybki przeżyją. Jeszcze się tylko napiję. Do pełna. Niedokończony bar. Tu u góry nawet nie zagospodarowałem tego. Tutaj jest to centrum bazy. Tutaj ogród. Magazyn. Niezagospodarowane pomieszczenie. Kolejny magazyn. Dok, obserwatorium. Roślinki. Cóż. <clears throat> Idziemy do Prauna. W razie czego zabrałem ze sobą kostki jonowe i wszystkie takie pamiątki, które prawdopodobnie sam... Boże. No, nasza główna bohaterka chciałaby ze sobą zabrać. No i podpłyniemy tam z Seatrackiem.
Welcome aboard, Captain.
Żegnaj, bazo. Czekajcie, jeszcze tylko się obrócę. Tak, tak, tak. Siadam w Prauna. Pakuję Prauna. Siadam w Seatracka. I płyniemy. Specjalnie wypłynę na powierzchnię, żeby było cokolwiek widać. O, chyba wiem, gdzie to jest. Ja chyba wiem, ale pewny nie jestem. To trzeba będzie podpłynąć takim podwodnym przejściem i dostać się do jednej z placówek Alterry. Także widzimy się na miejscu, jak znajdę tylko to wpłynięcie. To chyba tutaj. Tak, jesteśmy na miejscu. Ła, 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 ła. Dobra. Seatruck też jest w bezpiecznym miejscu.
Żegnaj, Citraku. Trzymaj się. Jestem w takim kiepskim humorze, no bo jakby nie patrzeć, uwielbiałem tą serię. Nagrywać, prowadzić. A tak to muszę się pożegnać. Ale spokojnie. Jeszcze jest podstawka Subnautiki do przejścia. Są inne gry. Cóż. Jedziemy do przodu. Jest i Alan na miejscu. Cześć, prawniku.
Are you preparing to leave, Alan?
Yes, there is much to do.
O wow. Czym się? Jeszcze wyłączę wszystkie znaczniki.
Do you still wish to leave with me? Beyond this teleporter, there is no turning back.
Are you kidding? I can't pass up a chance to see where architects come from. Besides, I don't have another ride.
I do not know what we will find there. The others may be sick or angry.
Or you could find peace. Family.
I hope you are right. Please complete any business you still have on this planet. Join me on the other side when you are.
O! Gdzie my jesteśmy? O, wow!
Robin, you're just in time. The phase gate is opening.
You've been hiding a phase gate here this whole time.
Only for the last millennium. It will lead us home.
No wonder you hid yourself from Alterra.
It was imperative to keep the homeworld safe, in hopes that the others survived.
Yeah.
Will you help me prepare the ship? The energy masts must be moved into place.
Well, this is different.
Serio? Co ja mam teraz zrobić? Mówię coś o masztach fazowych. Wyrównaj słup. Świetna jest ta technologia.
<gasps>
Jeju. Gdzieś jeszcze tu.
Oh no. Whoa!
Jeszcze się uczysz. Działa wszystko.
Very good. Return to me and I will initiate ship assembly.
Nie mogę nawet PDA otworzyć. Zwróć ramię.
Thank you. The masts are in place. The energy field is ready. There is no...
A ja?
Join me, Robin. I apologize. The levitator is calibrated for heavier bodies. I would have helped you to your feet, but as you can see, I have been fully integrated with the ship.
Is this permanent?
Zauważyłem.
Nothing is permanent. Are you ready to go?
Yeah, you could say that. Ready to leave the past behind.
Good. Please brace yourself, and then we will depart.
Co teraz? O!
Launching in 3, 2, 1.
What will we find when we get there?
If I am the last of my kind, I will experience the sorrow of 10,000 souls dimming.
And if they survived?
With you, I am ready to face whatever awaits.
Wiecie co, moi drodzy widzowie? Nie mam słów. Ta końcówka to coś, czego się w ogóle nie spodziewałem po Subnautice. Rozwinięcie idei prekursorów. W ogóle zobaczyliśmy ich ojczysty świat. Zrujnowany. Być może. Ale zobaczyliśmy ich ojczysty świat. Dla mnie to było po prostu niesamowite. Cóż. Czekam, moi drodzy, na trzecią część. Bo tak coś mi się wydaje, że z każdą odsłoną ta seria robi się coraz lepsza. Dziękuję wszystkim za uwagę i słyszymy się w następnym odcinku. Cześć.